Zadanie piąte. W jakim stosunku molowym reaguje siarka z wodorem, tworząc H dwa S, jeżeli zawiera pięć procent objętościowo S dwa i dziewięćdziesiąt pięć procent objętościowo S osiem? Zaczynam od napisania równań reakcji. Dwuatomowa cząsteczka siarki w reakcji z wodorem tworzy siarkowodór o wzorze H dwa S. Uzgadniam równanie reakcji, licząc liczbę atomów po stronie lewej i prawej. Ośmioatomowa cząsteczka siarki w reakcji z wodorem również tworzy H dwa S. Uzgadniam równanie reakcji i przypominam sobie, że dla gazu zależności molowe i objętościowe są takie same. Czyli równanie numer jeden mnożę razy pięć setnych, zakładając, że do reakcji wchodzi pięć procent z jednego mola siarki w fazie gazowej. Drugie równanie mnożę obustronnie przez dziewięćdziesiąt pięć setnych, co oznacza, że zakładam, że do drugiej reakcji zgodnie z informacją podaną w treści zadania wchodzi dziewięćdziesiąt pięć procent z jednego mola. Bezpośrednio z równań mogę odczytać objętość siarki do objętości wodoru. zero przecinek pięć setnych mola wchodzi molowo siarki do pierwszej reakcji, dziewięćdziesiąt pięć setnych mola wchodzi molowo siarki do drugiej reakcji. Równocześnie w pierwszej reakcji bierze udział pięć setnych razy dwa molowo wodoru i dziewięćdziesiąt pięć setnych razy osiem molowo wodoru bierze udział w drugiej reakcji. Zależności molowe i objętościowe są identyczne, czyli stosunek molowy i objętościowy wynosi jeden do siedem i siedem dziesiątych. Zadanie było krótkie, prościutkie, ale ważne w analizie wielu innych zadań. Dla gazów zależności molowe i objętościowe są identyczne. Jak będziemy o tym pamiętać, to często obliczenia będą zdecydowanie bardziej uproszczone niż wydawałoby się to na pierwszy rzut oka. Zapraszam do kolejnego zadania.